Dzień dobry kochani, witam Was przy ulicy Pszennej w Śliwicach. Dzisiaj mamy 27 września 2022 roku. Zapraszam na budowę. Zapraszam. O, wtorkowe popołudnie. Dzisiaj jesteśmy przy ulicy Pszennej, jak powiedziałem, w Śliwicach, w centrum Borów Tucholskich. Patrzymy w tej chwili na dom projektu, Biura Projektów ARCHON. Projekt nazywa się Dom w Balsamowcach 2. Taki stan na dzień dzisiejszy tego budynku. Dzisiaj zalewaliśmy wieniec górny z tymi nadprożami, czyli mamy spiętą konstrukcję. Teraz po prostu trzeba będzie montować więźbę dachową, no i prowadzić do stanu zamkniętego. A poniżej dom w Amarylisach 3. W takim stanie już termoizolacja zrobiona. Czekamy na tynki i wykonujemy prace wewnętrzne. Przypominam, na tym terenie powstanie, docelowo ma powstać 6 domów, a w przypadku podziału geodezyjnego powstanie 8 domów. Jest to tutaj możliwość kupna domu w systemie ratalnym, bez udziału banku, jeśli ktoś ma problemy z uzyskaniem zdolności kredytowej. Tutaj jest zainteresowanie tym domem. Dzisiaj byli Państwo oglądać. Jeśli zawrzemy umowę rezerwacji, to będzie już ten dom też zajęty. Ten dom w Amarylisach już jest w trakcie sprzedaży. Także zapraszam. Mój telefon 603 811 640.